Dalej i tak dalej.
Witam, no, nazywam się Tomasz Szczerek. Przygotowania do, do gali tak naprawdę trwały już od, od czterech, trzech lat. W momencie, kiedy otwierałem klub, klub sportowy Szczerek Fight Team w Kołobrzegu, miałem w zamyśle organizować galę, galę M M A dla, dla właśnie swoich zawodników. No ale, ale tak naprawdę po ostatniej, po ostatniej imprezie organizowanej przy, przy, moim, przy moim udziale w lutym tego roku padła decyzja zarządu, żebyśmy zrobili swoją imprezę o nazwie właśnie M M A Fight Night. I tutaj trzeba wyjaśnić, Diva Spa to sponsor strategiczny naszego przedsięwzięcia, za które bardzo dziękujemy. Zapewnili nam bazę, bazę noclegową dla zawodników, tak więc zawodnicy mogą godnie, godnie wypoczywać, godnie przygotowywać się do swoich walk. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby startowali zawodnicy z Kołobrzegu, jak i z okolic Kołobrzegu, no żeby, żeby, żeby zrobić imprezę dla, dla, dla Kołobrzeżan, dla załóżmy ludzi z Białogardu, z Koszalina, ale też e, spływały różne oferty, e, różne oferty walk, no i po prostu trzeba było usiąść, do, dopasować odpowiednio e, umiejętnościami zawodniczymi, rekordami. Tak no starałem się, żeby, żeby walki były wyrównane. No i, no i zobaczymy, jak to wyjdzie dziewiętnastego maja. Dokładnie, znaczy w, w zeszłym roku po, e, pomagałem w organizacji gali, no niestety nie doszło do skutku. E, chcieliśmy zorganizować mecz, mecz Polska-Niemcy. No i do, do, dopięliśmy wszystko do końca, tydzień przed, tydzień przed imprezą niestety Niemcy nam się wycofali. To była jakby pierwsza przygoda z, z organizacją tej gali. No druga przygoda już taka bardziej konkretna, no bo do mnie należało zorganizowanie fight cardu, sędziów, załatwienia klatki, no ogólnie, ogólnie wszystko, jeśli chodzi o merytorykę tego przedsięwzięcia. Nauczy, nauczyłem się, no i jak to mówię, do trzech razy sztuka, teraz robię zupełnie, zu, zupełnie sam. No i efekty będziecie mogli oglądać dziewiętnastego maja. Znaczy ja z niecierpliwością czekam na walkę Joanny Jędrzejczyk, to jest mistrzyni świata w tajskim boksie, mistrzyni Europy sprzed, sprzed dwóch tygodni z Turcji, tak więc będzie debiutowała w formule M M A, tak więc z niecierpliwością czekam, czekam na jej walkę. Widziałem jej walki właśnie w K jeden, w, w Muay Thai, tak więc naprawdę myślę, że, że to będzie super walka. No i walka wieczoru, Artur Głuchowski spotka się z Szymonem Bajorem po swojej ostatniej porażce. Też jestem ciekawy postawy Artura Głuchowskiego, jak się odnajdzie, no to jest zawsze jakby ciekawe z, z innego punktu widzenia, tak? Trzeba się podnieść po porażce, trzeba, trzeba psychicznie bardziej, bardzo, bardzo się do tego wzmocnić, tak więc tutaj też będę wyczekiwał. No ale oczywiście najbardziej swoich, swoich zawodników. Wystawiam trzech zawodników, w tym jedną dziewczynę Iwonę Oleczek w formule K jeden.
Tak więc naprawdę wydaje mi się, że przy takim nakładzie finansowym e, udało mi się zebrać e, odpowiednich ludzi, e, którzy, da, którzy dadzą po prostu dobre walki. Generalnie zacząłem w wieku dziesięciu lat w atletycznym klubie sportowym w Białogardzie. To był, to był trening zapasów. Przez dziesięć lat uczestniczyłem w, w różnego rodzaju zawodach. Jeździłem na Mistrzostwa Polski, zdobywałem medale Mistrzostw Polski juniorów, seniorów. Dwa razy reprezentowałem Polskę na Mistrzostwach Europy juniorów. Ale kontuzja w dwa tysiące trzecim roku spowodowała, że, no, że zaprzestałem jakiegokolwiek uprawiania zapasów, tak? Przez trzy cztery lata, no prawie przez pięć lat nie, nie, nie uprawiałem żadnego sportu. No i właśnie ten wyjazd do Londynu spowodował to, że na nowo, na nowo zacząłem, zacząłem się odnajdywać i na nowo zaszczepiłem się sportem, tak? Trafiłem do klubu London, London Fight Factory, gdzie po jednym treningu do, dostrzegli moje umiejętności zapaśnicze, za, zaproponowali mi pracę w charakterze trenera o, od zapasów. W zamian za to miałem treningi brazylijskiego jiu-jitsu i tak się to, tak się to nakręciło. Wiadomo, no, przez internet szuka, szukałem odpowiednich klubów, zwiedziłem kilka w Londynie, no i szukałem najbardziej odpowiedniego dla siebie. No i pewnego dnia trafiłem w podobne warunki jak tutaj, bo mieli klub jeszcze wtedy pod linią metra, tak więc w jednym hangarze była mata, w drugim hangarze była klatka, ring, w kontenerze była siłownia, tak więc to jakby podkręciło mnie do tego, że naprawdę nieważne, nieważne jest miejsce, nieważne jest sala, ważne są chęci, no i umiejętności trenerskie, żeby, żeby, żeby coś, coś osiągnąć. No widziałem, no naprawdę dużo, dużo mocnych zawodników przewijało się przez, prze, przez ten klub, no i, ale no, tak jak mówię, krótko, bo dwa miesiące, po dwóch miesiącach nadarzyła się okazja powrotu do Polski, no i wróciłem i zacząłem na nowo w Kołobrzegu, otwierając klub sportowy już na własną rękę. Znaczy moja przygoda generalnie z brazylijskim jiu-jitsu za zaczęła się w dwa tysiące szóstym roku, kiedy wyjechałem do Londynu i tam zetknąłem się na nowo po pięciu latach przerwy z zapasami właśnie z brazylijskim jiu-jitsu i po roku czasu spędzonym w Londynie wróciłem do Kołobrzegu. No i bardzo wywarł na mnie wrażenie klub London Shoot Fighters i chciałem coś takiego stworzyć w Kołobrzegu. Wydaje mi się, że, że idę dobrym torem, prowadzę klub cztery lata. Prowadzimy zajęcia przede wszystkim dla najmłodszych, dla najmłodszych dzieciaków. Ta najmłodsza grupa ma, jest w wieku cztery sześć lat, następni to siedem trzynaście, ale też spotykają się ludzie po pięćdziesiątce. Ostatnio miałem pana w wieku siedemdziesięciu trzech lat, który przyszedł i bardzo, bardzo mi zaimponował. Powiedział, że karate już go nudzi, że chce spróbować M M A. Tak więc przede wszystkim wysłałem go na, na badania lekarskie, bo każdy zawodnik musi, musi takowe przejść. Niestety lekarz za, zakazał mu uprawiania tej dyscypliny.
No, ale generalnie jesteśmy otwarci na, na wszystkich, nie nastawiamy się tylko na wyczynowców. Można u nas przyjść, potrenować rekreacyjnie, e, przyjść sobie z dzieckiem w wieku na przykład dwóch lat pod opieką rodzica, też dziecko możemy już powoli wdrażać w, te, w, ten, w tą dyscyplinę. Dokładnie, no jestem, jestem proszony, no i cieszę się z tego, że ludzie mnie zapraszają, że doceniają moje umiejętności zapaśnicze. E, tak więc cieszę się bardzo z tego, że mnie zapraszają. No, jest możliwość potrenowania też dla mnie z innymi zawodnikami, poznania, poznania innych klubów, e, poznania innych ludzi. Tak więc naprawdę no, jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę po różnych klubach, no, ale dodatkowo walczę też w niemieckiej lidze zapaśniczej. Sezon jest od września do, do, do grudnia i tam tydzień w tydzień mam walkę właśnie w zapasach, raz w stylu klasycznym, raz w stylu wolnym. Tak więc no, całe moje życie związane jest ze sportem, no i z tego żyję. Wygląda to tak, że jest podział na ligi, pierwsza, druga, trzecia, aż do dziesiątej, tak? Bo w Niemczech, gdzie nie rzucisz kamieniem w cudzysłowie, tam, tam w każdą wioskę tam trafisz klub zapaśniczy i to jest, to jest fajne, że ludzie tym żyją, przychodzą nawet na szóstą, ósmą, dziesiątą ligę, dopingując swoich zawodników, to jest fajne. Jest załóżmy dziesięć klubów i każdy z każdym robi mecz, tak? Pierwsza, pierwsza runda jest, pierwsza runda odbywa się każdy z każdym, następna runda jest rewanżowa i na podstawie tego, jakie wyniki się osiągnęło, ustalany jest mistrz i wicemistrz i tak dalej. Myślę, tak, bo tak jak powiedziałem, no, organizacją imprez zajmuję się od, od trzech lat. Organizujemy też Puchar Wybrzeża w Submission Fighting, może na, na mniejszą skalę, no ale ostatnio mieliśmy prawie dwieście osób na, na, na zawodach, tak więc no, stary, no, ży, żyję, żyję klubem, e, staram się cały czas go rozwijać jak, naj, jak najmocniej, tak więc cały czas myślę, jak, wy, jak wyjdzie ta gala, będzie zainteresowanie. No moi zawodnicy chcą walczyć, co mnie bardzo cieszy, no i dla nich, dla nich e, będziemy, będziemy organizować podobne zawody, jak, jak e, gale amatorskie również, e, ale gale, gale zawodowe też, tak. Trafiliśmy sponsora, firmę B L Service, która zbudowała nam klatkę, mamy własną klatkę, dysponujemy ją, tak więc mamy o wiele większe możliwości niż załóżmy tam rok temu. Zapraszam wszystkich, naprawdę będzie na co popatrzeć, mocne uderzenie adrenaliny. Już dziewiętnastego maja jedenaście walk, w tym jedna w, w walce w formule K jeden, w tym dwie walki kobiet, tak? Tak więc zapraszam, zapraszam bardzo gorąco na, na galę M M A Fight Night.